Źdźbło. Mówili o niej, że nie chodzi po ziemi, tylko stąpa. I z pobłażaniem czytali jej wiersze, szeptem pisane. Mówili, że jej świat to beztroskie podwórko, a ona grzebała patykiem w pogorzelisku miłości i zazdrościła ptakom bezpiecznych gniazd. Była jak źdźbło trawy, przygniatane do ziemi, a jednak podnoszące się do słońca. I choć niebo z hukiem przewalało się nad jej głową, wiersze, którymi opatrywała poranione noce, wciąż szeptem były pisane.
Tego wieczoru szerokim echem rozbił się dzban ich miłości. Szczekaniem zaniosły się podwórka, zamarły szepty drzew. Tylko księżyc leniwie prężył grzbiet i obojętnie wylizywał srebro z miękkich łapek.
Dawno, dawno temu brał ją delikatnie w dłonie, jak czyste, cieniutkie szkło, przez które widać było żyłki nieba. Później, jak znudzony chłopiec, mierzył do niej z procy kamykami słów. Nie pękała, tylko od czasu do czasu w jej wnętrzu wyrastały dziwne samosiejki. Ostrożnie rwała je w wiersze.
Jak duży, mokry liść. Twarzą przywarła do szyby. W powietrzu drżała jeszcze zraniona cisza domu. Za oknem szczekała północ. Jutro wstanie wcześniej. Pozbiera złudzeń rozbite szkło. I wszystko zacznie od nowa. Przecież są większe dramaty.
Przypłyń do mnie cichą gondolą nocy. Będę stała po kolana w świetle gwiazd, byś wiosła nie zaplątał w szuwarach niedomówień, co od lat gęstnieją między nami.
Gdzie te chwile, wybierane zachłannie z nocy przepastnych kieszeni, gdy na moją poduszkę padał twoich włosów pachnący deszcz.
Miłość rozpaczliwie biła skrzydłami, sypały się po podwórku tęczowe pióra. Nasypałam jej na parapet trochę ziaren. Przyfrunęła, dała się oswoić. Teraz mości gniazdo na zablaconym strychu naszego nieba.
Na tę kolację nie wystarczyło nam chleba. Za to herbata miała cynamonowy smak. Piliśmy ją powoli w ciemnej kuchni. Aureolę świec zwolna opadały słowa, jakby wypowiadane po raz pierwszy. Z kąta pełgającym cieniem nieśmiało podchodziło do nas szczęście.
Zobacz, znowu świt sypnął na dachy garściami poziomek. Nacieszmy się ich barwą, zanim wydziobią je ptaki. Już się bałam, że nie ty scałujesz zmarszczki z mojej twarzy, kiedy w warkoczyki splatać będę na noc siwe lata.
Miłość nasza wiatrem targana pajęczyną. Jesteś krucha jak szept, cieńsza niż słoneczny włos. Jednak nie do zerwania.
Zanim cię poznałam, sukienki moich dni były takie monotonne, pozbawione fantazji. Zanim ci uwierzyłam, nawet w snach nie liczyłam już na zawrót głowy. Zanim mnie uskrzydliłeś, byłam głodna i chora, całkiem tego nieświadoma. Teraz tak do ciebie daleko. Za oknem chyba niedziela, pada deszcz skowronków.
Tyle było między nami, ile jest powietrza między dwoma liśćmi sklejonymi pocałunkiem deszczu. A jednak coś się z tego przejdzie.
Nic od ciebie nie chcę, nie oczekuję niczego. Wystarczy, że co noc imię twoje wygaszam jak świecę, a nad ranem znów we mnie płonie.
To nie do wiary. Są wszędzie, nie odstępują mnie na krok. Moje myśli o tobie.
Chwile. Przychodzą do mnie przed zaśnięciem. Mają rozpalone policzki i błyszczące oczy. Próbuję uspokoić tętno, wyciszyć sumienie. Całkiem niepotrzebnie. Przecież wtedy całował mnie tylko wiatr. Porywczy wicher brał w ramiona, ściskał gwałtowny huragan.
Nie budź mnie ze snu. Dobrze mi tutaj z tobą. Niech rzeczywistość długo na nas czeka za zamkniętymi drzwiami. A najlepiej, gdyby zniecierpliwiona po prostu odeszła.